Robiąc prezentację PowerPoint dla firm i korporacji, zarabiasz zazwyczaj od ilości zaprojektowanych slajdów, czyli stron. Bo wiadomo, że prezentacja pięćdziesięcioslajdowa zajmie Ci o wiele więcej czasu i roboty niż na przykład dziesięcioslajdowa. W tej rolce opowiem Ci, jakie są realne stawki za slajd na naszym polskim rynku. Prowadząc swój biznes, możesz sprzedawać swoje produkty i usługi w cenach, jakie tylko zechcesz. Możesz sprzedawać poniżej kosztów, tanio, rynkowo, drogo lub bardzo drogo. Klucz to potrafić pozyskać takich klientów, którzy zapłacą Ci tyle, ile Ty chcesz. Więc nie ma tutaj ograniczeń ani maksymalnej stawki za slajd. Jeżeli potrafisz, to możesz równie dobrze brać dwa tysiące złotych za slajd. Ale na podstawie mojego wieloletniego doświadczenia w tej niszy mogę powiedzieć Ci o takich przykładowych liczbach. Każde zlecenie wyceniasz indywidualnie i jedno zlecenie może być czasami dwukrotnie wyższe, droższe niż inne. Stawka za slajd zależy między innymi od poziomu skomplikowania slajdów, terminu, rodzaju firmy, liczby slajdów, typu prezentacji i okazji oraz chociażby Twojego doświadczenia. Ale generalnie jak zaczynasz, to możesz mieć stawkę około sto złotych netto za slajd. Później, kiedy się rozwijasz, to możesz zwiększyć swoją stawkę za slajd do stu pięćdziesięciu, dwustu, dwustu pięćdziesięciu, trzystu złotych netto i jeszcze więcej. I pamiętaj, że jest to wysokomarżowa usługa graficzna, gdzie praktycznie nie masz kosztów. Oczywiście możesz pozyskiwać klientów zagranicznych, na przykład z Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Australii i tak dalej, no i brać pięciokrotnie wyższą stawkę za slajd. Ale akurat w tej rolce skupiłem się na naszym polskim rynku. A jeśli chcesz zobaczyć, na jakich stawkach za slajd robiłem prezentację moich klientów, czy to parę lat temu, czy to teraz, to zobacz analizę moich zleceń na Instagramie lub na YouTubie.